Z włoskich Alp na nadwołżańskie pagórki. Tak wyglądała droga Justyny Kowalczyk na zawody Pucharu Świata w Rybińsku. Do Rosji nie przyjechało wiele czołowych biegaczek, w tym Norweżka Marit Bjørgen, Słowenka Petra Majdic czy Szwedka Charlotte Kalla. W piątek bieg łączony, pięć kilometrów techniką klasyczną plus pięć łyżwą. Tuż po starcie uformowała się czołówka. Justynie Kowalczyk dotrzymywały kroku Finka Aino Kaisa Saarinen i Włoszka Marianna Longa. Pod koniec czwartego kilometra jedyna lotna premia. Justyna zyskała dzięki niej piętnaście punktów do klasyfikacji Pucharu Świata. Po zmianie nart i stylu nasza królowa zimy zaczęła zostawiać rywalki z tyłu. Widać było, że praca nad techniką łyżwową, jaką włożyła w tym sezonie, nie poszła na marne. Na mecie wyprzedziła Longę o dziesięć, a Saarinen o dwadzieścia sekund.
Fajnie wyszedł bieg, choć plany były zupełnie inne przed, przed biegiem, ale ponieważ tak się rozłożył, jak, jak się rozłożył, czyli bardzo dobry, szybki klasyk był, więc mogłam sobie pozwolić na troszkę większą zmianę niż, niż myśleliśmy, że zrobię.
Piętnaste pucharowe zwycięstwo w karierze pozwoliło Justynie Kowalczyk wejść do pierwszej dziesiątki wszechczasów Pucharu Świata. Sobotni sprint Polka rozpoczęła od czwartego miejsca w kwalifikacjach. W ćwierć i półfinale biegała z wielkim animuszem i zwyciężała. Finał okazał się jednak bardzo trudny. Startując z zewnętrznego toru, Justyna musiała walczyć o pozycję z trzema Włoszkami. Tymczasem Słowenki dyktowały szybkie tempo. Przed finiszem Polce udało się wyjść na trzecią pozycję. Ostatnie metry to zaciekła walka z Visnar. Ostatecznie Justyna Kowalczyk zajęła trzecie miejsce, zdobywając sześćdziesiąt punktów do klasyfikacji generalnej Pucharu Świata. Ma w niej już sześćset jeden punktów przewagi nad drugą Włoszką Arianną Follis. Ostatni przed Mistrzostwami Świata start za dwa tygodnie w Drammen.